Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Stalker Zew Prypeci.
Ej.
Hey, yeah, pięknie. Co ty masz do, mi do powiedzenia? Nic. Więc się pierdol. Ale możesz mi naprawić mój pancerzyk, co by się na pewno fajnie przydało. Naprawa oczywiście tego. Zastanawia mnie bardzo ten skaner podczerwieni. Bardzo chciałbym... Ee... Chciałbym zobaczyć, jak to funkcjonuje w ogóle. Bo jeszcze nigdy wcześniej takiego czegoś nie miałem i nie wiem, jak to działa. <laughs> Serce oazy. Yeah!
Здоров.
Cześć! Siemano. Ogólnie
А,
No dobrze, podejdź.
jakbyśmy oddali
подходите.
Czym mogę służyć?
serce oazy, to one by, ono by tutaj było, ale tak.
Что у вас?
Z, z, mm, znalazłem dziwną anomalię w starej chłodni kominowej. Gdy się do niej zbliżyłem, wyjąłem detektor. Wszystko wokół mnie zaczęło się zakrzywiać, jakby było ściskane. Po pewnym czasie zupełnie znikąd zaczęły pojawiać się ciała martwych stalkerów. Potem wszystko ustało. Niesamowite! Oczywiście to tylko okruszki informacji i nie da się z nich ustalić nic pewnego, ale prowadzimy... Wprowadzimy... Kurwa mać! Wprowadzimy ten opis do naszych te rejestrów. Na, nazwiemy tę anomalię bąblem przestrzennym. E, czy są jakieś informacje o skanerach? O, obecność anomalii tam. E, artefaktów, dobra. Obok parkingu. Nic. Mm, nic, nic. Okej, czyli wiem, że obok, anomalię obok parkingu muszę obczaić sobie. I teraz tak. Cześć, ziomie!
Здравствуйте.
Znalazłem oazę. Naprawdę? Więc jednak istnieje. Wybacz mój sceptycyzm, ale masz jakiś domu? Tak, znalazłem coś. Wygląda jak artefakt. Daj mi to szybko. Nic z tego <laughs> mo może mi się przydać. To bardzo egoistyczne, nie mówiąc już, że niebezpieczne. Właściwości tego artefaktu nie są znane. Co zrobisz jutro, jeśli się okaże, że nie masz czucia w nogach, albo skóra ci zzielenieje? Zapewniam cię, że takie przedmioty najlepiej oddać w, w opiekę naukowcom. My przynajmniej próbujemy odpowiednio się zabezpieczyć. Nie przestraszysz mnie, zatrzymam artefakt. Nie. <laughs> Przyniosłem skaner. Mm. Że twoja hipoteza się potwierdziła. Wystarczyło pięć minut od włączenia skanera, żeby na, e, natarły na mnie snorki. Okej, trzy tysiące, wykrywasz mutatu. Możemy mu zawsze oddać artefakt za, za asy. Okej. Mm, jakie tu mamy teraz misje? O, mogę jeszcze. Co tu mamy za misyjkę? Ble. Aha, tak, mam, że e, po prostu mam odnaleźć ten artefakt, no nie? Ale to tam pod koniec, w którymś momencie misji to zrobię.
Tak.
Na razie chcę sobie zatrzymać ten artefakt. Bo on mi się potem przyda bardzo. Siemanu. Dobra, to co? Jakie mamy tu jeszcze misje? Co tu mamy? Aha, powiedz o tym e, traperowi. Dobra, tak więc w tym momencie przyspieszenie.
Стройся!
Do szeregu.
Запомните, незыблемые традиции долга были заложены самим его высочеством генералом Таченко.
Pamiętajcie. Niezłomne tradycje powinności wywodzą się od samego generała Taczenki.
Он обманул непосредственных подчиненных, ввел в заблуждение командование и доблестно погиб в пространственном пузыре.
Okłamał swoich towarzyszy. Zwodził kwaterę główną i z honorem poległ w bąblu przestrzennym. Za wszystkich członków powinności idących za jego przykładem.
Каждый долговец должен стремиться последовать его примеру. В общем, выкладывай.
Interesujące.
Wznoszę toast za dzielny oddział powinności wysłany na front w celu skopania całej masy monolitów.
<laughs> Interesujące. Flint należy teraz do wolności. LOL.
Dobrze powiedziane. Podejdź no, mam tu Tak się składa, że pamiętam, jak wasz dzielny oddział błagał na kolanach o dostęp do Janowa tuż przed emisją.
To frajer. Dobra. B niedawno w oazie i znalazłem tam e, artefakt. Jesteś zainteresowany? Haha, mam w to uwierzyć. Nie miałem... Nie mało słyszałem na temat oazy, ale nigdy nie słyszałem, że ktoś tam faktycznie był bez urazy, ale nie wierzę ci na słowo. No, mógłbym ci pokazać artefakt, ale zobaczcie, że nie możemy go sprzedać. Nie, nie możemy sprzedać tego artefaktu, bo koleś się najzwyczajniej w świecie go boi. Mam masę amunicji przeciwpancernej, co jest plusem. Nakupię sobie tego oczywiście. Ehm, hmm. No i tak mi się wydaje, że wszystko jest w miarę okej. Meduza jest fajnie, to ją sprzeda się. Plup! Okej. Um, tutaj już chyba wszystko, owszem, chuj.
Wpadnij kiedyś, to fajna okolica.
<laughs> O matko. A! Nie włączyłem stopera, dobra. Zapomniałem o stoperze, niech to dunder świśnie. Dobra, ziomek. E, Chimera nie żyje. Otrzymano przedmiot, drapieżca. Drapieżca to jest shotgun. Ehm, zaraz wam pokażę jego specyfikację tutaj do tej. Więc tak, tutaj są takie, takie, takie. Um, jeżeli wam zależy, to możecie... To jest o wiele lepszy karabin, shotgun, jeżeli chcecie... Je, od tego Chesera trzynaście, to jest ulepszona jego wersja, spe, spersonalizowana, ładowana pompkowo strzelba. Ona jest właśnie sama przerobiona na różne tam rzeczy. No i jak ją sobie ulepszycie, to może jest o wiele lepsza wtedy od... No, tak stopniowo w niektórych elementach jest lepsza od tego eliminatora. Jednakże ja właśnie wolę mieć tego eliminatora, powiem wam szczerze, wiecie? Bo jednak mi bardzo zależy na tej szybkości, szybkostrzelności, a wystrzelenie dwunastu pocisków w krótkim tempie naprawdę daje bardzo dużo w tej grze. No i oczywiście jest niezł-, niezła celność tej broni. Jest o wiele lepsza niż od tego shotguna zwykłego i odrzut jest mniejszy, wszystko jest ogólnie lepsze. Tak więc ja sobie to sprzedam i nawet nie będę tego żałować. Jak widzicie, to, to jest drapieżca, a to jest Chesser trzynaście. Lol. <laughs> No, Chesser trzynaście ma odrobinę mniejsze obrażenia, natomiast e, drapieżca już ma je od razu zwiększone. Dobra, e, tak czy siak, co ja miałem jeszcze tu zrobić? Czy mam tu coś do ciebie?
Co tam?
Naprawa i modyfikacje? Nope. Dobra, to ja co zrobię, to odstawię na pewno serce oazy, żeby go nie nosić.
Do zobaczenia.
Ej, kurwa, Flint Frajer dostał egzoszkielet. Ręka sprawiedliwości go dopadła. Taki... O, co to? Kombinezon powiew wolności. A! Ile masz tych pojemników? W skarbie? Dwa. Dobra. Dobra, niech ci będzie. E, gdzie to jest? A, to jest bąbel, dobra. Nie! Tu mi idź, ty frajerze. A! Pyk i pyk. Zastanawiam się... O, na pewno tego sobie dołożymy. Mm. Raz tutaj tak, może dwa nawet. Zastanawiam się właśnie, czy warto sobie, czy czasem nie fajny, yy, nie fajnie by było właśnie zobaczyć, jakie by były statystyki, gdybym ten kombinezon sobie ulepszył. Dlatego wiecie co? Ja zrobię w tym momencie cięcie, zrobię zapis i ulepszę sobie ten kombinezon do możliwości ostatecznych i, i porównam sobie go z tym. Tak więc w tym momencie cięcie. Okej, sprawdziłem właśnie ten kombinezon. Powiem wam, jeżeli ten kombinezon sobie ulepszymy, to jakie są jego zalety? Tam mamy do mo-, yy, mo-, on może ważyć maksymalnie jeden kilogram, kiedy zmniejszymy jego wagę. Yy, mo-, I tam można jeszcze, mo-, yy, mamy możliwość zamontowania dodatkowego pojemnika na artefakt, czyli będziemy mieli takie trzy pojemniki. Jednakże pod, dla mnie istotne by było, jakby były cztery. A tak ogólnie niewiele, <clears throat> niewiele się jednak, e, różni, w-, jest lekko, ale tak leciutko, tylko słabszy, e, w tych statystykach od tego kombinezonu. Jednakże ja wolę go sobie jednak zatrzymać, ponieważ no, regeneracja zdrowia i leczenie ran to są jednak takie dodatkowe już umiejętności, które jednak się bardziej mi przydadzą. Co ciekawe, nie możemy schować serca oazy, bo to jest tak jakby przedmiot na misję. Tak samo też nie możemy... A! Gra mi się zacięła. O Jezu. Wznowię jeszcze raz nagrywanie. Nie jest, nie jesteśmy w stanie właśnie schować tych rzeczy, bo to są przedmioty za mis-, e, na misję, tak więc no trochę bieda, <clears throat> że nie możemy tego schować. Ale już. Czasami nie można mieć wszystkiego. Hujda, hujda, hej. E, co teraz zrobimy, się zastanawiam. A, zobaczmy, co tu mamy? Magazyn kontenerów. O, będzie dużo snajpienia, zabijania wszystkiego. E, idziemy odbić Miltaja. To wam się spodoba na pewno, wierzcie mi. Dobra, tak więc w tym momencie robię przyspieszenie.
Okej, jesteśmy już tutaj. Powiem wam, to będzie pompa. I samu X pompa dosłownie. Fajniej by było, jakbym to w nocy zrobił. Jednakże musicie się zadowolić tym, że będę to robił w dzień. Mamy tych tutaj przeciwników, możemy niby negocjować, ale ja wolę zacząć wszystko rozpierdzielać na maksa. Bo czemu nie? Dobra. O. Cześć. <laughs> Bo dosłownie jak w Kijowie. <laughs> Nie no, to był podły żart. Powinienem się śmiać z rewolucji w danym kraju. Dobra, hedzik. Kolejny. <laughs> Spoko, ziomek. Propsy dla was. No. Ogólnie mają tamtego kolesia na, jako zakładnika. No, daj się zabić, w ramię ci strzelę. O. <laughs> Się złożył. No, wystaw maciupę. Sru. <laughs> Zajebiście. A, tam jeszcze jest frajer. Frajerzyna. Nawet nie wiedział, co się dzieje. Celował jak debil jakiś. No mówię wam, snajpa to jest naprawdę potęga nad potęgami. Albo ja jestem po prostu taki zajebisty. O. Sztuczna inteligencja się pokazuje. Tam na wieży bym... Jakbym był nimi, to bym na pewno na wieży tam stanął. Okej. Uwolnij Miltaja. Spoko. Dobra. Tutaj są już bliższe tereny, tak więc sobie wyekwipuję shotguna. Bo się opłaci na pewno. Dobra. <laughs> Shit! Ja się przestraszyłem. Uuu, granaty? Stary, co ty chcesz? Jakie nie, granata!
Dobra, a ten karabin to jest miazga. To się uleczymy. O, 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 małe ścinki są. No spokojnie. Nie ma nas tu. Brawo. Wygrywasz koleś internety. Ogólnie Miltaj jest w środku i taki koleś będzie go tam trzymać, a póki my się nie zbliżymy. Jak my się zbliżymy, to on wtedy zacznie napie-, no zastrzeli go. Dlatego musimy go po prostu najzwyczajniej, najzwyczajniej w świecie wyprzedzić. Auć! No, taka ta gra już jest. <laughs> Niestety. Dlatego widzicie, tu niby głupia rozgrywka, że uuu, jak mi fajnie idzie, coś tam, coś tam, to gra jest za łatwa. Jednak nie jest. Ja po prostu spokojnie do tego podchodzę z taktyką, z rozwagą, bo jak widzieliście, trzy strzały i już było po mnie. Włączę sobie światło, latarkę, lornetkę. O, w ogóle to. Polu! Teraz oni są tam daleko, dzięki. To jest bardzo fajny efekt. Strzelał jeszcze pośmiertnie. Dobra, F pięć i... Nie ma tu się opierdalać! Pompa musi być. <laughs> Siemasz.
Вот это спасибо!
Dzięki za ratunek.
Вытащил меня.
Ogólnie tak, on by tutaj właśnie go postrzelił, jeżeli byśmy szybko nie zareagowali, dlatego no, najprościej w świecie urżnąłem mu łeb, zanim on zdążył cokolwiek zrobić. Ty to kolego, koleżko poczekaj, a ja zrobię w tym momencie cięcie i wyzbieram wszelkie tutaj fanty, jakie są i dopiero do niego pójdę i e, z powrotem wrócimy do e, tego, do tam, do, do bazy. Tak więc cięcie. Okej, wyzbierałem tutaj wszystkie fanty, jakie były, tam dwa pistoleciki jedynie były w takim stanie, że mogę to sprzedać. Ogólnie powiem wam, przez to, że teraz mam ze sobą serce oazy, które nie mogę wyrzucić, e, nie będę nosić jedzenia, no chyba ewentualnie jedną konserwę, jeżeli tego tam będę miał naprawdę. Ze dwie konserwy będę nosić, a tak to wszelkie chleby i kiełbaski powywalam, ponieważ jak serce oazy ma to zaspokojenie głodu, tak więc nie będę naprawdę potrzebować niczego innego, mi się wydaje. Myślałem, że nie wyjdę z tego żywy, rany sam załatwiłeś wszystkich i tych... <coughs> Przepraszam, bandytów. Yy, chwat, chwat z ciebie. <laughs> Niech uwierzą, nie uwierzą mi, jak opowiem o tym. Możemy już stąd iść? Proszę bardzo, przyjacielu. No i teraz za nim będziemy podążać. I think... O, podniósł ten karabin. Yy, dobra, nie, chwila. Chcę zobaczyć, czy właśnie to będzie jakaś cutscenka, gdzie nas przyspieszy to, bo pamiętam, że coś takiego było. Wątpię, żebyśmy musieli z nim tak łazić tutaj. What? Ziomek. Ogarnij te, ogarnij te srogie grzyby, bo ci strzelę.
Welcome to the bot. The bot is my friend. I really like him. O Boże, where is Mi Mitai? He's dead. Why? He's so stupid. Czy ja mogę podnieść to ciało? Jaki kurwa debil. Dobra, ja w tym momencie zrobię cięcie i jak coś będzie, to wrócę. Okej, jestem już z powrotem. Nie wiem, co mu za srogie grzyby tu odwalały, że nie potrafił tamtędy przebiec. Teraz wszystko jest z kolei okej.
Spotkamy się przy starym dworcu.
Eee, no dobra, ruszajmy. Przyspieszy nam mm, właśnie teleport do starego dworca. A mi się coś takiego podoba. <laughs> Romanówka. <laughs> Pewno się zastanawiacie, o co kaman z tą Romanówką. Jutro jadę na urodziny mojego kolegi i pomyślałem, że śmiesznym pomysłem będzie, jeżeli do butelki whisky dokleję takiego Romana ze Wściekłych Pięści Węża.
В общем, выкладывай. Привет, брат. Ну вот, братец.
Kto oglądał, ten wie, i napis Romanówka dałem.
Приходит раз свободовец к медику на Яну и жалуется.
<laughs> Okej.
Мол, плохо ему последнее время.
Powiedz mi, jak cię złapali. Nie pytaj nawet, to, by, to tylko moja wina.
Тот направо налево посмотрел сперва и говорит.
Bandyci ostrzegali mnie przed tym, ale wiesz, zaczęli żądać części mojej zdobyczy, ale zona przecież nie jest niczyją własnością, więc czemu miałbym im płacić?
Ну что, придется тебе полечиться, так Свободовца аж глаза на лобу полезли. Ты, доктор, гонишь? Ты мне еще скажи, шприцы покурить.
Dalej.
<laughs> Ничего тогда.
Powiedzieliśmy im z chłopakami, gdzie mogą, gdzie nas mogą pocałować i mieliśmy, myśleliśmy, że ujdzie nam na sucho.
Да, вот
Bandyci okazali się całkiem sprytni, urządzili zasadzkę, byłem na tyle głupi, że poszedłem samemu szukać artefaktu, a wtedy oni wyskoczyli mi zza pleców i związali ręce. Nim zdążyłem wyjąć broń i tyle. Dobra. Cześć, ziomek. Eee, Stalkerze, dziękuję za wydostanie Miltaja. Maszyna do zabijania z ciebie. Sam rozwaliłeś wszystkich tych bandytów. Proszę, przyjmij to na znak naszej wdzięczności. Złotą rybkę, cholero, mi dałeś. Otrzymano współrzędne schowka. Zakładnik, odbierz nagrodę od przyjaciół Miltaja.
У солдата вечность впереди. Ты не путай.
Cześć, panie Fachuro. <laughs> Spoko, dziękuję za taką nazwę. E, super, mamy złotą rybkę plus dwanaście kilo.
Хреново.
Wiecie co, ja będę, ja sobie zatrzymam tą, e, ten artefakt, ponieważ dzięki niemu będę, no będę go po prostu miał, jakbym po prostu miał e, zwiększony ciężar, to zamiast używać e, Herkulesa, to po prostu sobie wezmę to.
А такое слышали? Сидит свободовец на улице в лимон. Солнышко греет, он на нем гребля. Тут видит, сталкер идет и прям на аномалию карусель. Свободовец ему. Дядя!
Znaczy z Herkulesem i jeszcze więcej będę miał wtedy
Alo?
Дядя, это...
udźwigu. Bo ja, wiecie, poprzedni let's play to miałem taki, Boże, poprzednie podejście do gry to miałem takie, że używałem tylko właśnie... O, tu będzie tego do sprzedawania. E, używałem jedynie właśnie egzoszkieletu i dzięki temu byłem taki potężny i silny. I wielki. Mm. <laughs> Nie, jedną konserwę sobie, tak dwie konserwy. Um, tak, to sprzedaję to, bo niepotrzebne mi jest to, jeżeli mam to odnawianie się żytka. E, Wiesz co, koleś? A ty nie masz na amunicji do snajpy, ale z ciebie bieda totalna. Dobra, czterdzieści dwa kilo. Co mi się podoba. Bandaży nie mogę u ciebie sprzedać. Co za chłystek jeden.
Na razie.
<laughs> Flint. Wolność. <laughs> Wolność. Nie w twoim przypadku.
Kolego, trochę...
E, tu handel i u ciebie będę mógł to porobić. E, posprzedaję ten nadmiar. Ten także. Do pięciu. Nie potrzebuję tego dużo. Tego w ogóle nie potrzebuję. Nie wiem, po co to nosiłem cały czas. Bo, no bo już mam tą ochronę z bombla, no nie? Minus cztery to i tak niepotrzebne mi są właśnie te antydepresanty, czy co to tam jest. Nie, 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 nie będę nic takiego kupować. E, coś tu jeszcze jest? O, mogę barwinki posprzedawać tak do piętnastu, bo akurat barwinki się przydadzą. Dobra, czterdzieści kilo, dwadzieścia kilo będzie, kilo będzie na resztę.
Uważaj na siebie.
No, tak więc coś mi się wydaje, że w tym momencie zakończę ten odcinek. Tak więc do zobaczenia, na razie, pa!
Da-da. La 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 la. I'm the lyrical gangster. Hey! La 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 la. I'm the lyrical gangster.